Siemanko, w kolejnej części Lamborghini Twin Turbo. W dzisiejszej części zobaczycie, jak powstawały przydłużenia kolektorów wydechowych, aby zamontować te oto dwie turbosprężareczki. Także zapraszam do oglądania. No dobra, pierwsze co, to w tle możecie słyszeć jakiś hałas albo szum. Nie wiem, jak to będzie słychać na nagraniu, ale jest jeszcze no niestety za zimno, żeby sobie wygodnie móc popracować bez włączonego ogrzewania. Także no niestety musi to chodzić. Mam nadzieję, że będzie mnie to słychać, będzie mnie dobrze słychać, nikomu to nie będzie przeszkadzało. No ale co, bierzemy się za kontynuację projektu i teraz ogólnie taka prosta czynność, mianowicie musimy zdemontować cały tył, czyli cały zderzak schodzi razem z końcówkami wydechów, jako jest to zintegrowana część. Te zaślepki trzeba zdemontować, tam mamy później kilka śrubek, od spodu pod dyfuzorem mamy kilka śrubek i tutaj za kołem mamy też kilka śrubek. Także myślę, że nie zajmie mi to długo, bo chyba o niczym nie zapomniałem. Jest tylko te kilka śrubek i to wszystko schodzi. Później jak zdejmę to, to zajmiemy się demontażem układu wydechowego. Także co, zaraz do Was wracam. No dobra, jak widać zderzak zdemontowany. Tutaj ten wężyk, co leży, jest to od klapki w układzie wydechowym. Ja to i tak miałem zaślepione tam głęboko w komorze silnika, jako że zostawiłem je cały czas otwarte. Także to w niczym nie przeszkadzało. I tak wszystko, cały układ wydechowy idzie do demontażu, jako że potrzebujemy zrobić miejsce na turboładowarki, czyli turbosprężarki. Ale tak w ogóle to pozdrawiam kanał Race City. Oni tam właśnie mówią na turbosprężarki, turboładowarki. Możecie tam podpatrzyć sobie projekt GTR-a, jako że budują GTR-a. No ale wracając do mojego projektu. Jak widzieliście przy demontażu, tutaj te wszystkie uchwyty, które są do zderzaka, to będziemy prawdopodobnie demontować, jako że wszystkie w zderzaku były popękane, ale to jest normalne akurat w nich, jako że tutaj panuje dość wysoka temperatura i ten plastik po kilkuset cyklach rozgrzewania i stygnięcia po prostu pęka i znaleźć zderzak z tymi uchwytami dobrymi Nie jest to takie proste, ale mi to nie robi żadnej różnicy, jako że będę chciał to wszystko powycinać, zostawić ładne, równe zakończenia i po prostu zderzak zamontować na takich klipach, pinach, nie wiem jak to nazwać, w motorsporcie się to używa. Klikacie i po prostu odskakuje. Zastosować ich kilka, żeby ten zderzaczek był bardzo prosty do demontażu i mieć wtedy bardzo łatwy dostęp do turbosprężarek. Tutaj jak widzicie, on też jest cały wyłożony tymi matami, żeby zabezpieczyć przed wysoką temperaturą. No ale gdzieś ta temperatura musi uciekać, więc ucieka tutaj dookoła tych kratek wentylacyjnych, przez co te plasticzki się przegrzewają. Tak samo tutaj są światełka od podświetlenia rejestracji. To też zawsze pęka, robi się takie kruche, jako że też temperatura to zabija. Tutaj mamy te światełka. O, nawet tutaj już ta strona wyskoczyła tak samo, bo pewnie się zerwał klips. Ale ogólnie z tym to nie ma problemu, bo jest to Audi TT pierwszej generacji, z tego co kojarzę. Tutaj, tak jak mówiłem, końcówki jest to zespolona część z tą zaślepką aluminiową i schodzi to razem ze zderzakiem, a wydech, jak widzicie, kończy się tak. Tutaj chyba chodziło Lamborghini o to, żeby ten układ wydechowy był cały czas w tym samym miejscu, żeby po prostu się to nie ruszało. Tak mi się wydaje. Czy mam rację, to nie wiem, ale podejrzewam, że tak właśnie było. Dobra, biorę się za demontaż tutaj tej belki, tego plastika, czy plastiku i demontaż układu wydechowego. No dobra, więc co? Cały pas już tutaj rozebrany, osłony termiczne ściągnięte. Także biorę się chyba za demontaż układu wydechowego. Ogólnie tutaj zauważcie, że ten wydech, on jest mocowany na sprężynach. Po prostu jest amortyzowany na sprężynach. On jest praktycznie no nie na sztywno do ramy, ale on się praktycznie nie rusza. Tak samo jak silnik tutaj. I jest to w sumie jak dla mnie dobre rozwiązanie, nawet bardzo, bo w podobny sposób zamontujemy sobie turbosprężarki. Dobra, tutaj wnętrze już jest rozebrane. To już było w poprzedniej części, jak robiliśmy diagnozę i tego nie składałem, żeby nie dokładać sobie pracy. Zaraz ściągnę jeszcze tutaj te całe puszki od układu dolotowego tak samo. I Zdemontuję tak samo katalizatory, wtedy już będziemy bezpośrednio przy kolektorach wydechowych, które będę chciał wykorzystać. Co do katalizatorów, to ogólnie w tych modelach, czyli 5 litrów V10, czyli w silnikach jeszcze Lamborghini, nie w silnikach Audi, bo 5.2 to już jest produkt typowo bardziej Audi i w nich już nie było tego, nazwijmy to, problemu, ale te silniki, one mają zapłon wypadający równomiernie, czyli każdy cylinder co ileś tam stopni równomiernie odpala, przez co też inaczej te silniki brzmią, ale ma to jedną swoją wadę, jest to potwierdzone. Wcześniej ludzie myśleli, że sam silnik w sobie nie jest taki dobry, bo uszkadza się gładź cylindra. Jako tutaj mamy bodajże Alusil. Tylko problemem są katalizatory. Jest to jeszcze stara technologia katalizatorów i po prostu gdy ten samochód użytkujemy tak jak ma być użytkowany, to ten katalizator potrafi się przytopić i kawałek katalizatora potrafi zostać zassany z powrotem do głowicy i poprzez zawory wydechowe wciągany do cylindra i po prostu jest w taki sposób uszkadzany silnik. Także jeśli ktoś z Was albo ktoś z Waszych znajomych ma Lambo ze silnikiem 5.0, pierwsze co, usuwajcie lub wymieniajcie na sportowe katalizatory, bo to jest właśnie przyczyna, dlaczego czasami te silniki są zabite. W 5.2 już tego problemu nie ma, jako że tam już zapłon, po pierwsze zapłon już nie wypada idealnie co ileś tam stopni, nie ma takiego ciśnienia, podciśnienia wytwarzanego we wydechu, które wciąga z powrotem spaliny, ale też i te katalizatory są już w nowszej technologii, są mniej podatne na po prostu na uszkodzenie. Także tam problem został wyeliminowany w troszeczkę inny sposób, ale tutaj w tych to mówię, jeśli macie katalizatory, to jest pierwsza rzecz, która powinna zostać usunięta. Tutaj nie wiem, czy ktoś je opróżnił i są zwykłe puszki, czy po prostu nadal tutaj są. Zresztą jeśli są, to zobaczymy, w jakim są stanie, ale to już w ogóle nie będzie w tym aucie zastosowane. Dobra, biorę się za rozbiórkę dalszą tego i zaraz Wam pokażę, jak to sobie dalej wygląda.
No dobra, wygląda to teraz tak. Ogólnie tutaj te śrubki od obejm są strasznie skorodowane. Ja na dzisiaj już ogólnie mi się czas kończy, także sobie odpuszczam, jutro do tego pewnie wrócę. Ale to jeszcze pewnie zrobimy w tym nagraniu. Tylko zdejmę sobie tutaj tą belkę całą. Odkręcę to od ramy, żeby mieć więcej miejsca i spróbuję jeszcze tam odkręcić razem z katalizatorami, może się uda, a jak nie, to co? Piła, chop chop i po problemie, zdemontowane. Bo tutaj wszystko w miarę się porozkręcało, no ale gdzieniegdzie jednak temperatura zrobiła swoje i doprowadziła do dość sporej korozji tej śruby. Nie jest to takie proste już do odkręcenia, jako że z rozmiaru chyba 13 zrobił się już tam powiedzmy 12 i ta 12 też już by się prawie chciała na tej nakrętce przekręcić, także tak jak mówię, na dzisiaj mi się czas kończy, idę coś pospać i jutro do tego sobie wrócę. No dobra, jak widać układ wydechowy zdemontowany. Na szczęście odbyło się bez używania piły i cięcia, po prostu śrubka się ukręciła. No ale to też dzięki temu tak naprawdę przyspieszył się demontaż. To już nie będzie montowane, także nieważne. Co do katalizatorów, wcześniej wspominałem, że jest to u nich wada fabryczna i to właśnie niszczy te silniki, a dokładnie gładź cylindrów. Tutaj mamy przebieg troszkę ponad 20 tysięcy i tak jak się spodziewałem, katalizatory są w stanie perfekcyjnym. Nikt ich wcześniej nie usunął jednak, ale są fabryczne w stanie perfekcyjnym. Mam nadzieję, że to tam widać, bo ciężko złapać ostrość, ale musicie mi uwierzyć na słowo, jeśli nie było widać. Tutaj warto zwrócić uwagę na spawy, a raczej bym to nazwał na smarki, jakie ktoś tutaj porobił. A to dlatego, że podejrzewam, że tutaj wszystko to było spawane przez człowieka ręcznie. Tym bardziej, że każdy katalizator ma katalizator, czy tam układ wydechowy ma swój numer seryjny, także podejrzewam, że jakby się człowiek uparł, to by doszedł do tego, kto konkretnie i nawet o jakiej godzinie to budował, czy tam montował, spawał No ale co, wróćmy do samochodu. Tutaj w nowszych modelach, czyli w 5.2 V10 w silnikach Audi, tutaj te kolektory wydechowe macie troszeczkę inaczej zbudowane, jako że macie złączki elastyczne i wibandy od razu, także tylko się dokręcacie i jest gotowe. Tutaj muszę troszkę je przebudować, mianowicie sam sobie muszę dospawać złączki elastyczne i wibandy i to prawdopodobnie wyspawam sobie migomatem, jako że no tak jak mówię, tutaj te smarki <laughs> są po prostu masakryczne. Także podejrzewam, że nawet jak tutaj to przyspawam migomatem, to i tak będzie ładniej niż to zrobiła fabryka. A tutaj wszystko, co już dalej widoczne, czyli wiband i reszta układu wydechowego aż do turbosprężarek, to będzie wszystko spawane tigiem, żeby to było ładne, estetyczne. Tak samo układ wydechowy i wszystko resztę już będzie spawane tigiem. Co do kolektorów wydechowych, to tutaj mamy to perfekcyjnie rozwiązane, jako że mamy kolektory 5 w 1, czyli mamy pewność praktycznie, że praktycznie do końca obrotów moc będzie nam wzrastała. Jesteśmy w stanie wycisnąć maksymalną możliwą moc z tego silnika, nawet na takich kolektorkach, oczywiście przy danym ciśnieniu. Jako że kolektory jakby były krótkie jakieś, są dobre, ale to nie do tego setupu. Tutaj tak zaprojektowane kolektory, mimo tego, że będą długie, bo tak naprawdę turbosprężarki będą gdzieś tutaj, będą dawały nam najlepszy efekt w sensie, jeśli chodzi o rozwijaną moc przez ten silnik. I myślę, że do samego końca zakresu obrotów ta moc będzie dostępna, czyli to tam powiedzmy tych 10 tysięcy obrotów. Także co? Tutaj sobie pomierzę, jakie te złączki potrzebuję, wibandy, rurki i tak dalej. I sobie to zamówię. I jak zacznę coś montować, to Wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało. Tutaj podejrzewam, że jak już zrobię złączkę elastyczną tam i tutaj będzie ta rurka, to tutaj zrobię wsporniki pod te fabryczne sprężyny, które trzymały układ wydechowy, tak żeby to po prostu nie było całkiem na sztywno z silnikiem, ale też żeby sobie mogło to pracować, ale nie za dużo, czyli myślę, że będzie tak to perfekcyjnie. Myślę, że złączki elastyczne pochłoną wszelkiego rodzaju wibracje przekazywane przez silnik, a to będzie w miarę stało wszystko, cały zestaw turbosprężarek stabilnie, ale nadal jakby co, to będzie miało lekkie pole do po prostu poruszania się, czy do eliminacji tych wibracji, żeby to nic nam później nie pękało i jak najdłużej i niezawodnie po prostu działało. Także co? Biorę się dalej do roboty i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądało.
No dobra, tutaj wstępnie sobie zawiesiłem turbosprężarkę i tutaj będzie po jednej stronie jedna, po drugiej stronie druga. Właśnie skończyłem spawanie, powiedzmy, przydłużenia kolektora wydechowego na tą stronę. Zaraz Wam pokażę, co z tego wyszło. Tylko wyłączę spawarkę, żeby mi nie hałasowało. I tak, coś takiego sobie zmodziłem. Takie tam kolorowe spawiki. Tutaj flexipipe, czyli złączka elastyczna, tak jak mówiłem. Tutaj odsadzenie. Jedyne, co wykorzystałem stare, to to przetłoczenie jednak zostawię. To złączenie, także nie będę musiał spawać nic przy oryginalnym kolektorze, po prostu to będzie skręcone na stałe na oryginalnej złączce, także to muszę jeszcze tutaj przeczyścić, jako że ma jakieś tam, powiedzmy, ślady korozji, ale to też chyba nie rdzewka, także myślę, że będzie spoko i później po wyczyszczeniu też jakiś tam czas, powiedzmy, to przeżyje. I tak, i tutaj mamy tamtą stronę, czyli to powiedzmy będzie w takiej pozycji. Tutaj jeszcze na górze, nie wywali się to? Chyba nie. Dobra, tutaj jeszcze na górze będę musiał wywiercić, wyciąć otwór i wspawać flanszę. Gdzie ja to mam? Tutaj są rzeczy od wastegate'a. To jest bodajże chyba ta. Taką flanszę muszę tutaj wspawać, tylko muszę kawałeczek rurki też mieć, żeby to pod jakimś delikatnym może kątem dać, żeby był w miarę optymalny przepływ spalin. I co? Tylko tak. Tylko ta turbosprężarka z tej strony, to przedłużenie kolektora będzie proste. Z drugiej strony będzie tutaj przed tym takie kolanko 45 stopni i muszę sobie tak mniej więcej odmierzyć, żeby po obydwu stronach po prostu ten wastegate był w tej samej odległości od turbosprężarki, czyli podejrzewam, że będzie on gdzieś tutaj pod lekkim kątem. Gdzie ten wastegate'ik jest? Dobra, tutaj mamy. Tak jak mówiłem, Turbo Smart Compgate 40. To, co było planowane, to kupiłem. Nie wiem, czy Wam pokazywałem w ogóle wszystkie graty, które pozamawiałem i pokupowałem, ale chyba nie. Także będziecie to widzieli po prostu na bieżąco, tak jak będzie projekt szedł. Myślę, że tak go zamontuję pod lekkim kątem.
Także co, myślę, że chyba może złapę to na szybkiego tam w komorze silnika. Zobaczycie, jak to będzie mniej więcej później wyglądało. To znaczy się, do czego będę dążył, jak to będzie miało wyglądać. Dobra, dajcie mi chwilkę, już to montuję. No dobra, taka szybka przymiarka. Oczywiście tutaj to jest nic nie poustawiane. Tutaj, jak mówię, jest to po prostu przymiarka, ale będzie to coś właśnie takiego. I tutaj, jeśli chodzi o tego wastegate'a, to prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj w tym miejscu, tak pod lekkim kątem. A dlaczego tak daleko od turbosprężarki? Ano dlatego, że turbosprężarki są dokładnie takie same, nie są symetryczne, czyli w sensie, że nie można ich sobie obrócić na drugą stronę i tak dalej, bo można zamówić sprężarki, które są wyprofilowane po prostu jedna w jedną stronę, druga w drugą stronę. Ja niestety takich nie mam, także tutaj jest V-band do turbosprężarki, ale na tej stronie będzie po prostu jeszcze na wejściu takie kolanko 45 stopni, żeby po prostu to wszystko mi się w miarę zgrywało. A dlatego, że tak muszę zrobić, to tutaj będzie to kolaneczko, więc po tej stronie wastegate będzie dopiero gdzieś też właśnie w tym miejscu. No i tutaj, jakby było więcej miejsca z tamtej strony, to też bym może jakoś inaczej dał, bo jeszcze była opcja, żeby je dać powiedzmy tutaj na przykład od boku albo coś, ale jednak będę raczej dawał je od góry, jako że tutaj będę miał dużo miejsca właśnie na to. Nad tym jeszcze będzie oczywiście intercooler wodny, ale to już później. Także co, tutaj sobie muszę zamówić jeszcze kilka rurek, żeby to wszystko pospawać. I co, będę Wam na bieżąco dalej pokazywał, jak to wygląda. Bo tutaj wstępnie już zacząłem Wam montować to nagranie, które właśnie oglądacie. Już mamy prawie 20 minut, także pokażę Wam, jak to na chwilę obecną wygląda i co jeszcze będziemy robić dalej i będziemy na tym kończyć to nagranie. Mianowicie tutaj już są turbosprężarki wypoziomowane i są już powiedzmy przykręcone na stałe. Może nie na stałe, ale wsporniki, które będą je podtrzymywały, są już na stałe wspawane. Także w takiej pozycji te turbosprężarki będą.
Tutaj mamy takie wsporniczki i nie będzie to jedyny wspornik, jako że później, gdy już zrobię downpipe'a i resztę układu wydechowego, to tutaj jeszcze pomiędzy turbosprężarką będzie wspornik do drugiego mocowania, także po prostu cała waga turbosprężarki opierała się na tych mocowaniach, a nie przeciążało nam po prostu fabrycznego kolektora wydechowego, no i tego przydłużenia, które właśnie widzieliście. Z drugiej strony też mamy tutaj wsporniczek i z drugiej strony wygląda to troszkę inaczej, tak jako że silnik, tak jak mówiłem, nie jest idealnie centralnie w komorze silnika, tylko jest lekko przesunięty, więc musiałem też i lekko to skorygować tutaj na tych przydłużeniach układu wydechowego, żeby te turbosprężarki po prostu były w idealnej odległości tutaj od ramy po obydwu stronach. I wygląda to tak, że mamy 45 stopni tutaj do samej turbosprężarki w dół, przez co daje to nam ten sam poziom. No i później tutaj dwie 45, żeby właśnie skorygować to przesunięcie silnika. Może wezmę jakąś lampkę, bo to kiepsko tam widać. No, ogólnie ciężko złapać ostrość, ale jeśli śledzicie mnie na innych portalach, to tam wrzucałem przebitki, także widzieliście na pewno, jak to wszystko powstawało i jak to wygląda tak dokładniej, bo na kamerze to ciężko złapać, ale tutaj widzicie po prostu jakby efekt finalny. Także tak się to prezentuje. Już Wam pokazuję resztę elementów, które będziemy robić. No i tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, zostało tylko jeszcze te wastegate'y zamontować, ale nie przyszła mi jeszcze rureczka, dzięki której będę mógł to sobie tutaj wspawać i ustawić. Ale tak, co tu mamy jeszcze z rzeczy następnych? Więc tak, mamy dwa kolanka 90 stopni. Jest to cast aluminium, bardzo leciutkie, fajnie wyprofilowane, a użyję to do tego, że po prostu będzie to wspawane tutaj do muszli kompresora turbosprężarki, po to, żeby po prostu sobie wyjść idealnie w tą stronę. Będzie tak zrobione zarówno z jednej i z drugiej strony. Jako że tutaj mamy mało miejsca, więc żadnego klampa czy coś nie założę, a tak spawane kolanko po prostu zrobi mi taki efekt, że tutaj będę miał sobie tego właśnie klampa, tą taką szybko złączkę, zarówno z tej strony, jak i z tej strony i będzie to najlepsze rozwiązanie. Na razie nie znalazłem żadnych właśnie tych szybkozłączek w dobrej jakości, w normalnej cenie, jako że za takie jakościowo dobre, no to minimum 100 funtów za sztukę trzeba wyłożyć, a tutaj bym potrzebował minimum 8 takich. Także no jak nie znajdę nic tańszego, to po prostu na takie będę zmuszony, no ale jak na razie szukam. Także tutaj te złączki się przydadzą, będą spawane, ale to już w następnym nagraniu. Tutaj co jeszcze mamy? Mamy kolanka 3 cale, 90 stopni. Mamy dwa kolanka o grubości ścianki 2 mm i tutaj te wszystkie 90 to już są 1,5 mm i to też jest 1,5 mm. Wstępnie myślałem o zastosowaniu tytanu, jako że jest leciutki, ale jako że tutaj na razie to po prostu robię sobie wszystkie kształty i elementy, które będę potrzebował. Powstanie po prostu z nierdzewki. Później ewentualnie, jak już to będzie wszystko złożone, będziemy to ulepszać i zostanie wykonane z tytanu, jako że wtedy będę dokładnie wiedział, jakie elementy potrzebuję. O! Dobra, i tutaj będzie to zrobione tak, że bardzo prosto, mianowicie, mam nadzieję, że to widać. Tutaj będzie 90 stopni w tą stronę, później będzie 90 stopni w tą stronę i tutaj będzie 45 stopni, 45 stopni i 90 stopni w tą stronę i do oryginalnej końcówki wydechu. Także samochodzik nadal będzie wyglądał, jakby był całkowicie standardowy. Także tutaj macie taki mały update'cik, co będzie w następnych częściach. I co? I na tym myślę, że ten odcinek kończymy. Turbosprężarki są zamontowane, w sensie mechanicznie już wiszą o własnych siłach. Zostało jeszcze bardzo dużo pracy, także myślę, że odcinków będzie jeszcze sporo. Jako że każdy detal chciałbym Wam pokazać. Nie nagrywam Wam, jak spawam i tak dalej, bo jest to monotonne, a w momencie, gdy się to nagrywa, to tak naprawdę się tylko człowiek rozprasza i ta jakość wykonania nie jest nigdy taka, jakbym po prostu chciał, a pokazywać Wam po prostu sam efekt. Może inaczej, jak wygląda spawanie z daleka, to chyba każdy wie, tym bardziej, że wrzucałem filmiki na temat spawania, także to macie też na kanale. Dobra, mam nadzieję, że się odcineczek podobał, także do następnego. Na razie, cześć.